Witamy Was z centrali w Wratislavii, czyli z biura. Z nami Jacek Łapiński. Dosłownie przeddzień koncertów, przeddzień festiwalu Las Woda i Blues dosłownie już za chwilę. A my mamy wyniki konkursu, Jacku. Będziesz dzisiaj los, losującym.
Znowu Jacek losuje. <laughs>
Słuchaj, Jacek był Nowak, dzisiaj jest Jacek Łapiński. Słuchajcie, mamy tutaj losy, mamy tutaj, jak widzicie, podrukowane imiona, znaczy użytkowników facebookowych, którzy poudostępniali nasz post z filmem. Mamy smycze, mamy, mamy koszulki, mamy płyty, mamy długopisy. Zaczynamy od długopisów. Jacku, ty losujesz, ja odczytuję. I rozumiesz, proszę cię, tutaj Jack Daniels będzie tutaj... E...
Nie jest nagrodą w każdym razie Jack Daniels.
No.
Bardzo proszę.
Dobra, pierwsza, pierwsza osoba. Długopis, bo zaczynamy od długopisów. Zaczynamy najpierw osiem długopisów. Pierwszy długopis wygrywa znany nam i lubiany Waldemar Starosta.
O!
Jakby nie było, a czy by wygrał, czy by nie wygrał, na pewno na tym festiwalu będzie. Także na pewno będzie miał okazję. Dawaj następne długopisy.
No to mam, mam rękę. <laughs> Proszę.
Patrz mi w moje piwne oczy i losuj, bo ktoś powie zaraz, że ten, że Monika Tkacz. Jedziemy następną osobę do długopisu.
Mieszam cały czas, to nie ma tutaj.
No. Zresztą yy, oczy już nie te, żeby tak z daleka widzieć, także Jakub Kuźmiak.
Bardzo proszę.
Yy, Krysia Rolla.
Bardzo proszę. I mieszamy jak w totolotku.
I mamy tutaj Teresę Zalewską. Jeszcze trzy długopisy przed nami. Roman M T B, taki użytkownik tutaj jest kolejnym wygranym. I jeszcze dwa. To jest Agnieszka Nosek. I jeszcze ostatni długopisik. I przechodzimy do smyczy.
Bardzo proszę.
I długopisy mamy z głowy. Filip Rezler wygrywa, wygrywa długopis. Teraz przechodzimy, przechodzimy, tak, długopisy.
Długopisiki.
Przechodzimy teraz, słuchajcie, do tych fajnych smyczy z opcją smartfona, podłączenia i kluczy. I teraz proszę bardzo, sześć smyczy. Losuj, Jacku.
Bardzo proszę.
Izabela Reniu-Lisiewicz. Pierwsza osoba do smyczy. Druga osoba Mariusz Adamski. Weronika Justyna. Taki użytkownik. Czwarta osoba Joanna Sobierajska. Jeszcze dwie smycze mamy do rozlosowania.
Bardzo proszę.
O, Magdalena Błaszyk. I ostatnia smycz. I mamy Monikę Czernicką. Monika Czernicka to jest, to jest do smyczy osoba. Sprawdzę sześć, tak, sześć osób. Słuchajcie, przechodzimy teraz do płyt. Płyty są fest, Las Woda Blues, także od Blues Ferajny po Indianera, fajne utwory, wersja limitowana.
Wersja limitowana. dwa tysiące czternasty rok, wydana w dwa tysiące piętnastym, bo to jest festiwal dwa tysiące czternasty. dwa tysiące piętnasty festiwal będzie oczywiście w przyszłym roku. Następna płyta kolekcjonerska.
Cztery płyty, słuchajcie, cztery osoby.
Raz,
O.
Mamy Sylwia Skorupińska. Pierwsza płyta, druga płyta trafia do Rafał Sło- Słowiński. Muza się włącza, ale taka, taka nie bluesowa trochę. <laughs> Trzecia, trzecia płyta trafia do Marcina Tłusz, Tłuściaka. I czwarta, ostatnia, Robert Mardofel udostępnił, także te osoby cztery wygrywają. No i słuchajcie, no koszulki już nie będę tutaj wam pokazywał, wiecie, wiecie jakie są koszulki z Indiańcem, e, koszulki festiwalowe, bardzo fajne. Także słuchajcie, w rozmiarze też X X L, także może się trafić do faceta, jest jeden rozmiar mniejszy, drugi większy, także dwie osoby szczęśliwe. Pierwsza to jest Darek Bołdyn i druga osoba do koszulki to jest... No słuchajcie, losujemy jeszcze raz, no. Wiecie kto wygrał? Żebyście zobaczyli. Ten post udostępnił też Las, Woda i Blues, no ale chyba nie pozwolimy im. Słuchajcie, no nie pozwolimy im wziąć tej koszulki, słuchaj, nie pozwolimy wam. Jeszcze raz losuj. <laughs> Niestety nie wygraliście, wy się nie liczycie. E, no i słuchajcie, i...
No, ze względów oszczędnościowych.
I Adam Baczewski wygrywa drugą koszulkę. I te osoby tutaj, e, jak słyszeliście, są do wygrania. Udostępnijcie posta, żeby się dowiedzieli, e, kto wygrał. Jacku, powiedz, jak przygotowania do festiwalu.
Przygotowania są już na finiszu, koniec.
Czyli jesteście gotowi?
Oczekujemy na gości.
Jak z pogodą ma być? Bo sprawdzacie, podejrzewam, co piętnaście minut tą pogodę.
Co piętnaście sekund.
Co piętnaście sekund.
<laughs>
Podobno ma być fajnie.
Tak, tak, pogoda będzie, zamówiona jest.
No to elegancko.
U góry.
Czyli co? Czyli, czyli tak naprawdę jakby ktoś chciał być od samego samego początku, to już kiedy pierwsze dźwięki się będą rozbrzmiewać?
Jutro wieczorem.
Jutro wieczorem.
Jutro pierwszych gości mamy. E, jutro gra Olek Blues e, z Kalisza zespół.
O której godzinie?
E, myślę, że wieczorem gdzieś dziewiętnasta, dwudziesta, dwudziesta pierwsza, bo wszyscy...
Czyli środa od dziewiętnastej już można czatować. Jeżeli ktoś jest maniakiem, to, to już może czatować już.
Ale to taka, taka są, taka, taka, takie luzy właśnie.
Luzy takie.
Mój kolega z Moskwy już przyjedzie też między innymi na festiwal specjalnie. To też go jutro przywitamy, ale ruszamy z festiwalem w czwartek, prawda?
Dobra, w takim razie najwięksi maniacy jutro wieczorem, a w czwartek już na pełen wygar, że tak powiem.
Ale poważnie.
Widzimy się w takim razie na Las, Woda i Blues. Zobaczymy, co przyniesie ten rok. Na pewno będzie super. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy. Zapraszamy.
No.
Ośrodek Wypoczynkowy Wratislavia i Gmina Sława zapraszają nad Jezioro Sławskie na dziewiątą edycję festiwalu Las Woda Blues. W tym roku dwadzieścia jeden zespołów, zlot garbusów, słynna Aleja Bluesa i inne atrakcje. Las Woda Blues. Wratislavia, trzydziestego kwietnia, drugiego maja.